Dzisiaj znowu jesteśmy w Murder Mystery dwa, ale dzisiaj mam challenge. Challenge polega na tym, że nie mogę w ogóle skakać. Ani murder, ani szeryf, ani niewinny. Jestem ciekawa, jak mi to wyjdzie, bo jestem przyzwyczajona, że kiedy się z wami witam czy coś, podskakuję chociaż raz, albo jak jestem w misji, w rundzie, to wtedy też skaczę, więc to może być ciekawe. I no, jeżeli ten film wam się spodoba i chcecie więcej tego typu filmów, koniecznie zostawcie łapkę do góry oraz subskrybujcie mnie z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić innych takich filmów. A teraz głosujemy na mapę i oczywiście Factory, bo jakby inaczej. I czekamy, aż zacznie się runda. Pierwsza runda i morderca. Może być ciekawie, bez skakania. Nawet nie wskoczę tu na górę. Okej, okej. Poradzimy sobie najpierw ciebie. Bo ona tu chciała wskoczyć, a tam mnie zauważyła. Już cię tutaj zaraz... A tu jest próg. Super, tu jest próg, nie przeskoczę go. No czego skaczesz? Nie dobijaj mnie, tylko że ja nie mogę w ogóle skakać. Jednak skakanie jest bardzo ważne, żeby tutaj przeżyć. Skakanie jest ważne w życiu. <laughs> Bez skakania się nie przeżyje, jak widzieliście. To jest piękny dowód mojej porażki. Tylko zobaczmy. Jeszcze jest najniższa, najniżej na naszym serwerze, co nie? Jakim to cudem zrobiłam, to ja nie wiem. Dobra, widzimy się w rundzie. Ciekawe. Dosyć ciekawe. Morderca się ujawnił. <laughs> Pytanie, czy mnie nie zabije przypadkiem. Ale kościa wywaliło. Mam się, że ten morderca tu idzie za, do mnie, ale nie. Oni chyba się teamują. O, idzie morderca. Jaka piękna z nas grupka. O nie, nie, nie. Niech zabije szeryfkę czy bohaterkę, nie wiem, kim ona jest. Ej, wejdę po tą monetkę. Ej, ja mogę się tu normalnie schować. Chodź do kaczuszki. Teraz się boję wyjść. Podejrzyjmy, czy tu jest morderca. Dobra, więc... Dobrze, że wyszłam. Ziąb. Dobra.
Po co ja wzięłam pistolet? Mogłam tamtemu kolesiowi zostawić. Nigdy, przenigdy nie wygram chyba szeryfem. Morderca pokazał swoją twarz. Kurczę, ona tu idzie, nie mogę wyskoczyć! Jak ja to zrobiłam? Oh my god! Beka! Jak ja to zrobiłam, Matko Boska! Jak? O, dziękuję za free broń, ale po co ją biorę? I wzięłam. No jak? Barierka przeszkadza.
Salagadoola, menchikaboola, bibbidi bobbidi.
Co tu się dzieje? To ja nie wiem. Jestem z siebie dumna. Wygrałam jako bohater. Ja nie wiem, co tu się stało. Ale mam nadzieję, że nie podskoczyłam z tego wszystkiego. I wtedy będę musiała jakąś karę wykonać, jeżeli skoczyłam rzeczywiście. Ja wierzę w siebie, że nie skoczyłam. A tak dokładniej słyszę mordercę w tle. O, pokazał się morderca. Moje czekanie nie poszło na marne. A my będziemy śledzić tego mordercę. Kto normalny tak robi? Ja. Czy jestem normalna? Chyba nie. Jak ona... Ona mnie nie widzi. Co jest? Ja dosłownie za nią łażę, co nie? Cześć, morderco. Ło! Chyba mnie widzi. Jednak mnie widzi. Uciekam. Jakieś tutaj... Pewnie monetek jest tutaj dużo, bo tutaj pozabijała dużo ludzi. O, szeryf się odezwał. No, mówiłam, że tu będzie bank dosłownie. No czemu nie pozwoliliście mi pozbierać tych monetek? Jak się dowiem, kto ją zabił, to jak będę mordercą, to przysięgam, że ja tą osobę zabiję. Pierwszą. Cupcake, strzeż się. Gdzie ona? Cupcake. Cupcake mi gdzieś uciekła. Cupcake. Jak ja ją znajdę, to się nie pozbiera. Ło! Morder... Mordercy. Morder...
Bogowie Murder Mystery. Wysłuchaliście mej prośby. Dobra, ja nie zabiję jej chyba pierwszej, bo tu mam, widzę, dwie inne ofiary. Trzy nawet. Elo! Bajo! A ta widziała wszystko. Niestety. O, jest cupcake! Jest cupcake. Cupcake się nie pozbierasz. No nie,
Cupcake. Muszę ją zabić.
w ogóle.
No nie, czemu ja cię nie mogę zabić? Przestań się ruszać!
Przestań, mówię. Jest. O, jeszcze jedna jest jednak. A myślałam, że to wygram. Ale myślę, że challenge się udał. Chyba nie podskoczyłam ani razu i jeżeli ten film wam się spodobał, no tak jak mówiłam na początku, chcecie więcej takich filmów, to zostawcie naprawdę dużo łapek do góry, żebym częściej wrzucała dłuższe filmy. I życzę wam udanego dnia i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!